czterdziesty czwarty konkurs recytatorski odbył się w formie zdalnej, że tak powiem. W kwietniu zdecydowaliśmy, że jednak spotkamy się online. Do finału zostało zakwalifikowanych stu trzydziestu uczestników.
Dzień dobry kochani, ja nazywam się Rafał Królikowski, jestem członkiem jury wraz z przewodniczącym Jerzym Łazewskim i panią Magdą. Podjęliśmy taką, a nie inną decyzję. Przewodniczący jury Jerzy Łazewski przedstawi wam nasz werdykt.
Bardzo się spieraliśmy o to, kto powinien być laureatem tego konkursu. Warszawa, piętnastego maja dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Protokół z posiedzenia jury czterdziestego czwartego konkursu recytatorskiego Warszawska Syrenka, przeprowadzanego przez Mazowiecki Instytut Kultury w Warszawie. Jury w składzie Jerzy Łazewski, przewodniczący, oraz Magdalena Warzecha i Rafał Królikowski po obejrzeniu stu dwudziestu dziewięciu prezentacji w formie nagrań wideo uczestników eliminacji finałowych województwa mazowieckiego przyznało następujące nagrody i wyróżnienia. Zacznę od trzecich miejsc. Maksymilian Kowalski.
Brawo!
Drodzy Państwo, teraz pora zaprezentować laureatów.
Nasza mama się odchudza, bo jak twierdzi, jest za gruba. Wiem, co zrobię, gdy się zdarzy, że źle waga siostrę waży.